Jest coś, co wielu mężczyzn pomija w rozmowach z kobietami. Oni myślą, że komplement ma zrobić wrażenie. Tymczasem komplement jest sposobem, by odsłonić perspektywę, z jakiej patrzysz na nią jako na człowieka. Większość facetów mówi: jesteś piękna, masz słodki uśmiech, podoba mi się twoje włosy. To nie jest złe, ale to brzmi jak szum w pokoju, przez który ona przeszła setki razy. To dźwięki znajome, przewidywalne, powierzchowne. Bo każdy widzi jej wygląd. Prawdziwa więź rodzi się dopiero wtedy, gdy zauważasz to, czego inni nie dostrzegają. Machiavelli pisał, że siła nie polega na pokazie mocy, ale na umiejętności dostrzegania tego, co ukryte pod powierzchnią człowieka. W świecie atrakcyjności zasada ta jest jeszcze bardziej prawdziwa. To, co czyni cię wyjątkowym, to nie słowa, które wypowiadasz, ale rzeczy, które dostrzegasz. Poznałem kiedyś dziewczynę o imieniu Anna na spotkaniu ze znajomymi. Dla wszystkich była tą piękną, pewną siebie, błyszczącą w centrum uwagi. Ale mnie nie przyciągnęły włosy ani uśmiech. Przyciągnął mnie moment, w którym siedziała cicho, patrząc, jak inni kłócą się o jakiś sporny temat. Jej spojrzenie nie było zimne, nie było oceniające. To było spojrzenie kogoś, kto czuje więcej niż mówi. Powiedziałem jej: mam wrażenie, że dużo czujesz, ale milczysz, bo chcesz zrozumieć, a nie wygrać. Zamilkła na dłuższą chwilę, a potem wyszeptała: nikt nigdy mi tego nie powiedział. To nie był komplement, to była obserwacja. I to właśnie ona otworzyła drzwi, których jesteś piękna nigdy by nie otworzyło. Siła głębokich komplementów nie leży w ich poetyckości, lecz w ryzyku, jakie podejmujesz, wypowiadając je. Kiedy mówisz: jesteś inteligentna, to bezpieczne. Kiedy mówisz: mam wrażenie, że ukrywasz swoje emocje, bo boisz się, że inni nie zrozumieją, to ryzyko, to przypuszczenie, to zdanie, które zmusza ją do reakcji prawdziwym uczuciem. Machiavelli powiedziałby: władza należy do tego, kto potrafi sprawić, że inni sami się odsłonią, bez przymusu. W relacjach atrakcyjność rodzi się dokładnie tak samo. Komplement jest narzędziem odsłaniania, a nie manipulacji. Problem w tym, że wielu mężczyzn używa komplementów jak taktyki. Myślą, że jeśli powiedzą właściwe zdanie, ona ich polubi. To jak zdobywanie zaufania księcia sztuczkami. Może działać na początku, ale zawali się, gdy zabraknie prawdy, która miała to podtrzymać. Komplement ma moc tylko wtedy, gdy jest wynikiem szczerej obserwacji, a nie strategii.
Kiedy zauważasz coś, co naprawdę widzisz i w co wierzysz, kobieta nie tylko czuje się zauważona, czuje się rozpoznana, a to uczucie uzależnia. Zapamiętaj, kobiety nie zakochują się w tym, czego od nich chcesz, zakochują się w tym, jak patrzysz na świat przez pryzmat ich obecności. Jeśli komplementujesz tylko wygląd, pokazujesz, że widzisz powierzchnię. Jeśli potrafisz dostrzec motywację, lęki, głębię, rozwój, wpływ, pokazujesz, że widzisz warstwy życia, których inni nawet nie zauważają. Prawdziwa atrakcyjność zaczyna się właśnie tam. Nie od uznania, od oświetlenia.
Co ciekawe, głębokie komplementy rzadko pojawiają się w chwili, kiedy próbujesz być atrakcyjny. Pojawiają się wtedy, gdy naprawdę zauważasz. Większość mężczyzn rozmawia, by zrobić wrażenie. Mężczyzna, który naprawdę przyciąga, rozmawia, by odkrywać. Kiedy pytasz, by zrozumieć, a nie poprowadzić rozmowę, zaczynasz dostrzegać rzeczy, które ona ujawnia mimochodem. Pauzę przed odpowiedzią, nagłą zmianę tematu przy rodzinie, ten niższy ton głosu przy pasji, albo błysk w oczach, gdy ktoś zostaje doceniony. Nikt o tym nie mówi, ale właśnie te detale prowadzą cię do komplementów, które naprawdę mają wagę. Rozmawiałem kiedyś z dziewczyną o imieniu Izabella w małej kawiarni. Jej wygląd od razu przyciągał uwagę. Czerwone usta, skórzana kurtka, ostre spojrzenie. Większość ludzi zakładała, że jest buntownicza, silna, nie przejmuje się opiniami innych. I wielu mężczyzn podchodziło z tekstem: jesteś taka badass. Ale po kilku minutach rozmowy zobaczyłem coś odwrotnego. Ona nie buntowała się, by przyciągać wzrok. Buntowała się, by chronić siebie przed zranieniem. Powiedziałem: myślę, że nie próbujesz nikogo imponować. Mam wrażenie, że po prostu nie chcesz, żeby ktoś decydował, kim masz być. Ona westchnęła, jakby zrzuciła ciężar i powiedziała: nienawidzę, gdy ludzie wkładają mnie w schemat, zanim w ogóle mnie poznają. To był ten moment, kiedy widzisz, że prawdziwa osoba wewnątrz jest zupełnie inna niż obraz, który widzi świat. I wtedy komplement staje się kluczem. Otwiera drzwi, które ona sama zamknęła dawno temu. Machiavelli pisał, że człowiek ma dwa oblicza. To, które pokazuje światu, i to, które rezerwuje dla tych, którzy są wystarczająco uważni, by je dostrzec. W relacjach im bardziej widzisz oba te oblicza, tym większy masz wpływ. Nie dlatego, że manipulujesz, ale dlatego, że rozumiesz to, czego ona sama nie potrafi nazwać.
Ale jeśli użyjesz tej wiedzy, by kontrolować, to się obróci przeciwko tobie. Kobiety są bardziej wyczulone na intencje, niż ci się wydaje. Jeśli poczuje, że chwalisz ją po coś, dla uwagi, emocji, posłuszeństwa, wycofa się natychmiast. Komplement musi wynikać z uczciwości, nie z interesu. To niebezpieczeństwo głębokich komplementów. Mogą stać się narzędziem władzy. A według Machiavelli każda władza wymaga odpowiedzialności. Zauważenie czyjejś słabości nie daje ci prawa ją wykorzystać, daje ci szansę ją chronić. Głęboki komplement nie tylko sprawia, że ona czuje się zauważona, sprawia, że ona zaczyna zauważać ciebie. Bo kiedy dotykasz części jej świata, których prawie nikt nie dotyka, ona zaczyna pytać, kim jest ktoś, kto widzi mnie w ten sposób? To przyciąganie odwrócone. Nie gonisz. Ty wzbudzasz. A atrakcyjność oparta na percepcji i intelekcie trwa dłużej niż ta oparta na wyglądzie. To jak polityka dworska za czasów Machiavelli. Piękno jest koroną, którą ktoś może ci nadać i którą inni mogą ci odebrać. Zrozumienie jest władzą, którą budujesz sam i której nikt nie może ukraść. Możesz zapomnieć komplement o sucence, ale nikt nie zapomina chwili, w której po latach bycia źle odczytywaną ktoś wreszcie zobaczył ją prawdziwą. W świecie, w którym większość mówi, by być wysłuchanym, ten, kto słucha, by zrozumieć, staje się czymś rzadkim, prawie bezcennym. Bo kiedy komplementujesz we właściwy sposób, nie tylko sprawiasz, że ona czuje się wyjątkowa. Sprawiasz, że inaczej zaczyna patrzeć na siebie.
Aby głębokie komplementy naprawdę miały moc, musisz zrozumieć jedno. Kobiety nie zawsze żyją w swojej najprawdziwszej wersji. One poruszają się między różnymi odsłonami samej siebie, w zależności od miejsca, sytuacji, ludzi wokół. Jest wersja do pracy, wersja do kontaktów społecznych, wersja, która chroni i ta najrzadsza, wersja, która pojawia się tylko wtedy, gdy czuje się bezpiecznie. Komplement może być kluczem do tej wersji, ale tylko wtedy, gdy dotyka tego, kim ona chce się stać, a nie tego, kogo udaje. Pamiętam spotkanie z dziewczyną o imieniu Rachel na warsztatach kreatywnych. Była szybka w słowach, błyskotliwa, pewna siebie. Ludzie podziwiali ją za silny charakter. Ale gdy rozmawialiśmy sam na sam, zapytałem, dlaczego zawsze bierze inicjatywę w dyskusjach.
Odpowiedziała pół żartem, pół serio. Jeśli tego nie robię, boję się, że zniknę z rozmowy. Ten jeden moment powiedział mi więcej niż cały jej występ na scenie. Odsłonił, że ta siła nie była naturą, była zbroją. Powiedziałem wtedy, myślę, że nie wyróżniasz się dlatego, że mówisz głośniej. Wyróżniasz się dlatego, że nie pozwalasz, by ktoś cię wymazał. Jej spojrzenie złagodniało, jakby po raz pierwszy ktoś zobaczył właściwą historię za maską. I tu leży różnica. Głęboki komplement nie opisuje tego, co pokazuje. Dotyka motywu, który ją napędza. Machiavelli twierdził, że człowiek działa nie tylko z pragnienia, ale z lęku przed utratą kontroli. Kiedy kobieta ma silną energię, większość mężczyzn widzi pewność, ale ktoś uważny dostrzega, co ją karmi. Lęk przed byciem pominiętą, źle zrozumianą albo zależną. I kiedy komplementujesz to, mówisz na głos prawdę, której ona sama nie chce wypowiedzieć. Ale tu też rodzi się cienka granica między połączeniem a manipulacją. Jeśli widzisz jej lęk i użyjesz go, by trzymać ją emocjonalnie blisko, to nie jest atrakcyjność. To strategia kontroli. Machiavelli pisał, że mądry władca rozumie lęki ludzi, by tworzyć porządek, ale jeśli je wykorzysta, to ci sami ludzie go obalą. W relacjach jest tak samo. Jeśli ona poczuje, że masz głębokie zrozumienie bez szlachetnej intencji, odejdzie szybciej, niż gdybyś nie rozumiał jej wcale. Głęboki komplement nie tylko pokazuje, co widzisz. On daje przestrzeń, by ona mogła rosnąć. Zamiast mówić, jesteś silna, ale zraniona, powiedz, twoja siła jest wyjątkowa, bo pozwalasz sobie czuć. Niewiele osób ma taką odwagę. Taki komplement nie zamyka jej w narracji, on otwiera przyszłość. Przekształca cię w głos, który prowadzi, a nie w szept, który tylko głaszcze ego. I jeszcze jedno, czego mężczyźni często nie rozumieją. Czasem najmocniejszy komplement nie jest o niej, ale o jej wpływie na ciebie. Kiedy mówisz, przy tobie staję się spokojniejszy, albo to jak mówisz, zmienia sposób, w jaki myślę. Nie stawiasz jej na piedestale. Nadajesz jej miejsca w twojej historii. Staje się rozdziałem, nie ozdobą. A prawdziwa atrakcyjność rodzi się wtedy, gdy oboje czują, że zmieniają się dzięki sobie. To właśnie w tej chwili zainteresowanie zmienia się w uczucie, nie w chęć posiadania, ale w potrzebę przynależności.
Wielu mężczyzn myśli, że aby być naprawdę atrakcyjnym, trzeba używać efektownych, długich komplementów, jakby recytowało się poezję. Prawda jest inna. Siła komplementu tkwi w precyzji, nie w złożoności. Jedno krótkie zdanie, które trafia w sedno, ma większą wagę niż długa przemowa. Tak jak Machiavelli radził władcy, prawdziwa władza nie pochodzi z widowiskowych działań, lecz z działań we właściwym momencie. W relacjach z kobietami jest podobnie. Komplement musi paść w chwili, gdy ona jest gotowa otworzyć serce. Nie wtedy, gdy ty chcesz się pokazać. Możesz wyczuć tę chwilę po subtelnych sygnałach. Sposób, w jaki patrzy w dół, mówiąc o czymś ważnym. Obniżenie tonu głosu, gdy wspomina kogoś, kto ją zranił, albo głośniejszy śmiech, by ukryć zakłopotanie. Komplement wypowiedzany w tym momencie jest jak lekki dotyk dłoni na drżącym ramieniu. Niekrzykliwy, a jednak wystarczający, by poczuła: nie jesteś sama. Pamiętam Madison, dziewczynę, która opowiadała wszystko z ogromną dokładnością. Niektórzy mówili o niej: przesadnie analizuje albo komplikuje sprawy, ale kiedy naprawdę słuchałem, zobaczyłem coś innego. Nie analizowała na siłę. Przywiązywała się do detali, bo one dawały jej poczucie porządku w chaosie świata. Powiedziałem: nie skupiasz się na detalach, bo się martwisz. Robisz to, bo chcesz naprawdę zrozumieć to, co ważne. Zamilkła, po czym powiedziała: nigdy nie wiedziałem, jak to wytłumaczyć. Ten komplement nie oceniał, nie potwierdzał ani nie zaprzeczał. On dawał jej lepszą wersję samej siebie. Takie komplementy nie tylko sprawiają, że czuje się zrozumiana, pomagają jej nazwać rzeczy, których wcześniej nie potrafiła wyrazić. A kiedy dajesz komuś język, by zrozumiał siebie, przywiązanie pojawia się naturalnie. I tu tkwi prawdziwa siła wpływu. Nie zmieniasz jej według własnej woli. Pomagasz jej zobaczyć to, co już w niej jest. Trzeba jednak wiedzieć, kiedy mówić. Nie wszystkie prawdy powinny wybrzmieć od razu. Jeżeli wskażesz jej ranę, zanim się zagoi, poczuje się naruszona. Subtelność polega na tym, by wiedzieć, kiedy komplement ratuje, a kiedy może zranić. Machiavelli przypominał, rada, choć słuszna, podana w złym momencie może zostać uznana za zniewagę. Głęboki komplement działa tak samo. Wymaga mądrości w czasie, nie tylko w treści. Jest też inny aspekt, rzadko omawiany. Głębokie komplementy mogą bardzo szybko tworzyć bliskość emocjonalną. Brzmi dobrze, ale nie zawsze jest bezpieczne. Jeżeli kobieta poczuje, że widzisz jej najgłębsze części zbyt wcześnie, instynktownie cofnie się, nie przybliży. Nie dlatego, że cię nie lubi. Bliskość przychodzi za szybko i budzi mechanizmy obronne.
Mężczyźni często mylą to z brakiem zainteresowania, ale to tylko moment na przywrócenie równowagi. Atrakcyjność oparta na głębi nie jest jak nagły, płomienny ogień. To stałe ciepło, które dojrzewa z czasem. Nie chodzi o to, by poruszyć ją w jedną chwilę. Chodzi o to, by stać się kimś, kogo nie zapomina, nawet gdy czas płynie.
Kiedy wszystkie te elementy spotykają się razem, rozumiesz jedno. Głęboki komplement nie jest tylko narzędziem przyciągania. Jest sposobem, by stworzyć prawdziwe, trwałe połączenie. Nie chodzi o to, by natychmiast sprawić, że ona cię polubi. Chodzi o to, by poczuła prawdziwą wartość siebie przez oczy drugiego człowieka. Machiavelli przypomina nam ponownie, prawdziwa władza nie pochodzi z przymusu, pochodzi z umiejętności sprawić, by inni dobrowolnie zaufali i otworzyli się. W tym kontekście głęboki komplement to sposób pokazania uważności, wnikliwości i głębokiego szacunku. A kiedy ona to dostrzeże, otworzy serce, nie dlatego, że została poprowadzona, ale dlatego, że czuje się bezpiecznie. Pamiętam spotkanie z Sofią, artystką. Na zewnątrz zawsze się uśmiechała. Wszyscy myśleli, że jest pewna siebie i doskonała. Ale gdy rozmawialiśmy o jej procesie twórczym, zamilkła. Mówiła o porażkach, lęku i chwilach zwątpienia. Większość widzi tylko uśmiech Sofii. Ja dostrzegłem siłę w jej słabości. Powiedziałem: podziwiam, że nie poddajesz się, nawet kiedy spotkały cię trudności, przy których inni by się poddali. Zamilkła, po czym powiedziała: nikt nigdy nie powiedział mi tego w ten sposób. Nie trzeba było przesady, nie potrzeba było pięknych słów. Jedna prawdziwa obserwacja stworzyła silne połączenie, które pozwoliło jej poczuć się zrozumianą na głębokim poziomie. To ujawnia wielką tajemnicę. Każda kobieta pragnie, by zobaczono ją tam, gdzie rzadko się odsłania. Nie potrzebuje komplementów o wyglądzie czy osiągnięciach. Chce, by ktoś dostrzegł jej złożoność, głębię i rozwój. Kiedy potrafisz to zrobić, nie tylko stajesz się atrakcyjny, stajesz się kimś, komu może zaufać. A zaufanie jest fundamentem każdej długotrwałej relacji. Nie da się go zastąpić pięknem czy chwilowym urokiem. Z perspektywy Machiavellego to jak strategia polityczna. Nie da się kontrolować innych, polegając wyłącznie na powierzchownej władzy. Prawdziwa siła tkwi w umiejętnym zrozumieniu i subtelnym wpływie.
W relacjach miłosnych nie manipulujesz uczuciami. Tworzysz środowisko, w którym ona może się swobodnie odsłonić. Ta swoboda sprawia, że czuje się doceniona i że chce zostać przy tobie na dłużej, bo stajesz się częścią sposobu, w jaki postrzega swoją wartość. I wreszcie najważniejsza lekcja. Komplement jest silny tylko wtedy, gdy jest prawdziwy, a nie sztuczny. Obserwuj uważnie, dostrzegaj to, co inni nie widzą. Mów szczerze. Kiedy zauważasz słabość i siłę, rozwój i potencjał, nie tylko stajesz się atrakcyjny, stajesz się kimś, kto inspiruje ją do stania się najlepszą wersją siebie. Różnica między manipulacją a połączeniem jest jasna. Manipulacja używa komplementu, by osiągnąć cel. Połączenie używa komplementu, by pokazać głęboką obserwację i prawdziwy szacunek. Kiedy opanujesz tą sztukę, nie tylko przyciągasz kobiety, budujesz własną siłę, pewność siebie, intelekt i zdolność zrozumienia. Machiavelli powiedziałby, to fundament każdej trwałej władzy.